Witam Was w Akademickim Radiu Centrum 98,2 FM, najwięcej rocka w mieście. To już pokazuje, gdzie się znajdujemy. Gramy tylko muzykę rockową, jesteśmy radiem dla ludzi młodych i liczymy na to, że pojawicie się u nas. Możemy Wam zagwarantować co? No, naukę zawodu dziennikarza radiowego od początku do końca, czyli przychodzicie, uczymy Was wszystkiego od początku, wychodzicie nie z radia, ale po studiach, w zasadzie macie zawód w ręku. Powtarzam to swoim młodym kolegom albo studentom, że po tej kilkuletniej praktyce u nas to was szuka praca, a nie wy szukacie pracy. Pracujecie w doskonałym, zgranym, młodym zespole ludzi. Możecie się tutaj realizować w redakcji informacji, kultury, sportu, muzyki, realizacji. Także we wszystkim tym, co może się łączyć z zawodem dziennikarza. Oczywiście będąc tutaj, nie musicie później wykonywać zawodu dziennikarza radiowego. Coraz częściej się zdarza, że w biurach prasowych, biurach PR-owych są osoby, które mają określone zadania związane właśnie z rzecznikowaniem, z promocją, czyli nagranie materiału dźwiękowego, zmontowanie, napisanie informacji, wysłania później do dziennikarzy. Tego wszystkiego tutaj uczymy. Poza tym radio ma takie dobre cechy, mianowicie porządkuje wasz czas. To, co czasem zdaje się dla was trudne do ogarnięcia, tu w radiu powoduje, że no musicie to ogarnąć. Poza tym radio powoduje, że otwieracie się na drugiego człowieka. Codziennie w zasadzie będąc reporterem czy wydawcą serwisu stykacie się z kim innym, możecie o innych tematach porozmawiać, z innymi problemami się zmierzyć. Dlatego myślę, że warto tu próbować swoich sił. Ja nie mówię, że każdy musi być gwiazdą radia czy telewizji, ale mogę się pochwalić i mogę pochwalić studentów, młodych ludzi, z którymi pracuję i pracowałem, że w tej chwili pracują, co roku zresztą wychodzą stąd, pracują we wszystkich praktycznie stacjach komercyjnych radia w Polsce, w radiu publicznym, w telewizji, tylko po prostu trzeba chcieć.
Radio Centrum może dać Wam bardzo dużo możliwości. Ja osobiście poznałam mnóstwo wspaniałych ludzi. Jeżeli kochacie muzykę, koncerty i chcielibyście bardziej wejść do tego świata muzycznego, to jest to dla Was idealne miejsce.